Roman Szymański przed walką z Mateuszem Legierskim okrzyknięto cię już łowcą bonusów. Dużo słów padło przed tym pojedynkiem. Spodziewałem się, że na ważeniu też zaiskrzy. A tu szok, pizza i w ogóle fajna taka przyjacielska atmosfera. Ja byłem zaskoczony, to... A ty jak do tego podchodzisz?
E, ja zaskoczony nie byłem, bo wiedziałem, że jakby to już chyba taka tradycja, że najpierw częstuję po ostatniej walce, <laughs> już też wiemy, że najpierw częstuję dobrym jedzonkiem, a później niestety mocno biję, e, więc to już chyba tradycja. Mm, nie wiem, czy to można nazwać jeszcze już e, sposobem na moje face'y, face to face, ale co? Mm, nie, myślę, że w porządku. Bardzo fajnie to wyszło. Jestem pozytywnie zaskoczony, bo myślałem, że Mateusz się lekko zepnie, że będzie jakaś tam właśnie spinka. Też tego się spodziewałem w sumie. A nie, wyszedł, widziałem, że tam był taki moment, że chciał tam podejść i, i taki był tam momencik, że, że chciał lekko sprowokować, zwał jak zwał.
Pizza go przekonała, żeby tego nie robić.
Ale no, nie, chyba widział, że ja tam jestem mocno wyluzowany i, i gdzieś tam sobie odpuścił. Także uważam, że bardzo fajnie, bo tak jak też Mamed y, powiedział na, na koniec, że fajnie, bo koniec końców najważniejsze jest, że sport się spotyka w klatce i bardzo fajnie.
No ale w klatce już będzie inaczej i zastanawiam się, czym ty poczęstujesz Mateusza Legierskiego w sobotni wieczór.
No pizzałką już nie, bo, bo już kurde, no nie można do klatki wynieść pizzałki, ale może jak Mati by dzisiaj zjadł tą pizzałkę, to może ona by się pojawiła jutro. <laughs>
Wspomniałeś o Mamedzie, to jak typujesz jego walkę z Roberto Soldiciem?
Typowałem to już kilkukrotnie i chyba tak jak wszyscy, wielka niewiadoma. Mm, może się zdarzyć wszystko, aczkolwiek odpowiem tak, bo wiem, że dużo ludzi mówi, że e, Mamed mm, z minuty na minutę będzie jakby słabszy i Soldić go może wtedy zdominować fizycznie i, i tak dalej. Uważam, że w tej walce fizyczność Soldicia nie będzie tak różniła się od poprzednich walk, bo Soldić bił się zawsze w siedem siedem. Tutaj jednak Mamed jest z wyższej kategorii, biją się wyżej. Mamed jest większym gościem od poprzednich przeciwników Soldicia i myślę, że ta fizyka, nawet jeśli będzie Soldić silny, bo, no bo jest koniem, e, to nie będzie tak znacząca jak w tych poprzednich walkach. I to może na tyle się zniwelować, że, że on już nie będzie tak mógł zdominować Mameda, jak dominował innych swoich przeciwników tą fizycznością. A zaskoczeniem, techniką i wszystkimi dziwnymi technikami z kosmosu Mamed może zaskoczyć w każdej minucie, więc uważam, że ta walka będzie tak samo ciekawa w trzeciej rundzie, jak i w pierwszej minucie.
Wróćmy do, do twojego pojedynku.
Mateusz zapowiadał, że no, znokautuje cię w pierwszej rundzie. Wczoraj powiedział, jak dobrze pamiętam, że jest przygotowany w osiemdziesięciu procentach, ale to wystarczy na Szymańskiego. Te słowa ważą dużo, tylko z tymi słowami później trzeba wejść do klatki i je dźwignąć. Nie uważasz, że trochę ryzykowna jest właśnie taka retoryka z jego strony?
Wiesz co, zawsze jest ryzykowna taka retoryka e, ze strony zawodnika, aczkolwiek myślę, że dzisiejszym face to face pokazał, e, że powoli do niego dociera, co gadał, nie? <laughs> No tak w wielkim skrócie, bo, bo dzisiaj było trochę inaczej.
Hmm. Na kolejnej gali K S W ciekawa rozgryw-, rozgrywka w waszej kategorii wagowej. Miałeś okazję mierzyć się z Marianem, miałeś okazję trenować z Borysem Mańkowskim. Zastanawiam się, kto jest twoim faworytem tego pojedynku, już tak jak cię prosimy o typowania.
Mhm. Wiesz co, no dziwne by było, gdybym nie powiedział, że, że Borys jest moim zdaniem, wiesz, faworytem. Pewnie nie będzie u buchmacherów. Mi się wydaje, że nie będzie. Nie wiem, jest, są już jakieś typowania? E, także wydaje mi się, że faworytem Borys nie będzie, aczkolwiek myślę, że może zaskoczyć. Borys jest, nie wiem, żeby to źle nie zabrzmiało, nadal, już, jeszcze wiek, jakikolwiek przedrostek. E, mega solidnym zawodnikiem, sportowcem z krwi i kości, trenuje, zapiernicza, trzyma dietę, robi, cały czas się rozwija, robi mocne treningi. Wbrew pozorom tego, co widzę gdzieś tam w sieci krąży, że Borys już się wypalił, że jego czas najlepszy jest już za nim. Uważam, że przeciwnie, że Borys nadal jest i mentalnie, i fizycznie mega, mega mocnym gościem.
Pomimo, pomimo tej przegranej z, o pas mistrzowski, ty cały czas jesteś w rozgrywce o te pasy, bo gdyby stworzyć ranking, zapowiadany zresztą ranking tej dywizji lekkiej, myślę, że będziesz w nim wysoko. A jakbyś zareagował, gdyby przyszło ci się zmierzyć z klubowym kolegą, z Borysem Mańkowskim, bo wcale nie można tego wykluczyć.
Mhm. Z tym, Bory, z tym Borysem, z tym rankingiem to jest tak, że w sumie to dzisiaj w rankingu Mateusz jest ode mnie wyżej, nie? Więc teoretycznie, wiesz, mm, no <laughs> pewnie, ale, ale na dzień dzisiejszy Mateusz jest ode mnie w rankingu wyżej.
Ale jutro to się może zmienić.
To ja się biłem o, o wiesz, pasy K S W i, i ja jakby no gdzieś tam wydaje mi się, że powinien być wyżej. Także te rankingi nie do końca walczą, a jeśli chodzi o walkę z Borysem, no to wiesz, możemy się zarzekać i mówić, że nigdy, bo z jednego klubu, bo coś tam. Koniec końców myślę, że jakbyśmy usiedli z Borysem i powiedzieli, ty, no dobra, bijemy się, rąbiemy się codziennie na treningu, naprawdę wióry lecą, nie jedną kontuzję razem przełapaliśmy i nie jedno rozcięcie, e, to w sumie jak za to dobrze posmarują, to wchodzimy, nie? Ja tak myślę, nie wiem, co ci odpowie Borys, ale, ale myślę, że podobnie, bo no bo skoro robimy to na co dzień za free, to czemu tego nie zrobić dla ludzi przede wszystkim, dla siebie i, i jeszcze przy tym zarobić.
Sama przyjemność.
Jak oceniasz Mateusza Legierskiego tutaj w klatce K S W? Czy, czy można wiele powiedzieć, czy ten jego poprzedni pojedynek jest taką no, wielką niewiadomą dla ciebie?
Wiesz co, no ten jego poprzedni pojedynek to jest w ogóle jakiś z kosmosu, bo, bo jakby wszystkie inne pojedynki są zupełnie inne niż ten jeden. E, więc on tam rzeczywiście jakoś nie trafił z formą, nie wiem, może miał jakąś kontuzję, może się źle przygotował. Nie mam pojęcia, nie mi oceniać, ale wszystkie jego poprzednie pojedynki są mega solidne, mega mocne, e, więc jakby na płaszczyźnie K S W na razie nie ma co go oceniać. Tak myślę. Po tej walce będziemy mogli ocenić więcej.
A docierały do ciebie sygnały z W C A, bo z tego co wiem, on tam sparował i chyba nawet Artur Ostaszewski napisał to, to publicznie, że to może być dobry pojedynek, bo on się w W C A prezentował naprawdę, naprawdę solidnie.
Nie docierały żadne, bo nie mam tam w sumie z nikim kontaktu z W C A, takiego nawet nie pytałem, nie pisałem tam, tak to nie w moim interesie trochę, więc tak widziałem gdzieś tam, że, że chyba był chwilę W C A trenował. Nie wiem ile, nie wiem na ilu treningach, ale widziałem, że był i w sumie to tyle.
A to chyba dobrze zwiastuje przed sobotnim pojedynkiem.
No, nie, jakby wiesz, przygotowałem się pod niego, dla niego, a nie, nie żeby tam robić jakieś prześpiegi i kogoś pytać, jak tam wypadł z kimś na sparingach, bo uważam, że to koniec końców mało wnosi do walki. W sensie takim mógł mieć zły dzień, gorszy, mu, wiesz, jakby nie, zupełnie głupota. Nie, nie, nie ten klimat.
Celujesz w bonusy, czy to wychodzi w praniu? Bo, <laughs> bo faktycznie jesteś łowcą.
To prawda, typowo wychodzi w praniu, nigdy o tym nie myślę, te walki tak się składają. Mam nadzieję, że jutro też będzie bonus, naprawdę mam taką nadzieję. To wiem, że też są mocne słowa i trzeba jutro się z nimi zderzyć. Mam nadzieję, że jutro będzie bonus, ale mam też nadzieję, że to nie będzie bonus za walkę wieczoru.
O, to ciekawie.
Dziękuję.
<laughs> Dzięki wielkie.
Cześć.